Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Strzelca. Moi kochani, cieszę się, że możemy tutaj się spotkać na moim kanale, aby zobaczyć, co karty Tarota będą chciały Wam przekazać na ten nadchodzący miesiąc. I oczywiście miejmy nadzieję, że to będzie coś dobrego, coś pożytecznego, co będzie z Wami oczywiście rezonować. I być może właśnie w tym, co tutaj zobaczymy, w tym scenariuszu, odnajdziecie siebie e, i będzie Wam to czytanie takim może e, światełkiem w tunelu dla tych, którzy akurat tego światełka w tej chwili potrzebują. Kochani, zobaczymy, jakie tendencje Was czekają. Karty są pomieszane, siedemdziesiąt osiem kart w jednej talii. I pierwsza karta jest, to jest Wasz temat. Siódemka kielichów. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało. Paź miecze. Wasza świadomość, paź monet. Wasza podświadomość, as monet. To, co było, dwójka buław. To, co będzie, ósemka miecze. Wasza energia, dziesiątka kielichów, energia zewnętrzna, as buław. Obawy lub nadzieje, piątka kielichów i ostatnia karta na ten, na te kilka tygodni, na przyszłość, ósemka kielichów. Jak karty leżą, trzeba troszeczkę do góry dać, bo napisów nie widać. O, troszeczkę można, o tak damy. Nie zawsze mi się uda te karty tak położyć, aby były akurat. E, mamy waszym tematem, waszym tematem jest siódemka kielichów. Siódemka kielichów jest karta, która mówi o rozczarowaniach, o tym, że człowiek miał jakieś oczekiwania, no i to się nie sprawdziło, nie spełniło. Czasami jest tak, że my sobie malujemy jak wyobrażenie o czymś, taki obraz sobie namalujemy o jakiejś sytuacji albo o jakimś człowieku i mamy jakieś wyobrażenie o czymś, a później e, okazuje się, że to nie pasuje do tego, e, co my sobie wyobrażaliśmy na temat tego człowieka, czy na temat e, rozwoju tej sytuacji na przykład. Także ta siódemka kielichów też mówi o tym, że powinniśmy sprawdzać więcej w życiu, konkretów się trzymać, nie, nie bujać w obłokach, tylko e, trzymać właśnie takich konkretów i zbyt wiele być może nie oczekiwać, chociaż oczekiwania nie są niczym złem, złym, ale sprawdzać i mieć takie nastawienie, że ach, y, zobaczę, jaka niespodzianka mnie czeka, jeżeli, jeżeli właśnie nie wiemy, co to jest, na przykład idziemy do kina, a i nie wiemy, jaki to jest film, także się nastawiamy na tą pozytywną niespodziankę. No i może być akurat fajnie, że nam się na przykład ten film podobał. I tak jest w życiu też, tak, że niekiedy właśnie trzeba mm, mm, mieć taką lekkość i, i taką, można powiedzieć, takie ryzyko w sobie e, i, i zbyt wiele nie oczekiwać, tylko y, y, wierzyć w to, że to, co do nas przyjdzie, no to będzie pozytywne, a jeżeli będzie tak do nas nie pasowało, no to trzeba to puścić, niech idzie tam do kogoś innego. To, co do nas pasuje, musi do nas przyjść, a to, co do kogoś innego pasuje, niech tam idzie do niego. Także w życiu, w życiu, jak to w życiu, różnie to jest i te oczekiwania nie zawsze, tak jak powiedziałam, sprawdzają się z rzeczywistością. I tutaj widać ten paź mieczy. Ten paź mieczy to jest właśnie taka karta sprawdzania, sprawdzania tego, co się dzieje, aby po prostu uniknąć jakichś rozczarowań. Paź mieczy to jest ryzyko, ale takie przemyślane ryzyko, drobne, takie delikatne ryzyko i chęć wzrastania, uczenia się. Jeżeli jest taka mało klarowna sytuacja, no to trzeba by jakoś do tej sytuacji tak podejść, żeby zobaczyć, co jest powodem, że na przykład coś nie układa się tak jak trzeba i sprawdzać, aby później tych rozczarowań na końcu nie było, żeby człowiek po prostu nie tracił czasu, bo my często też właśnie później sobie wyrzuty robimy, że się władowaliśmy w coś, co nie było dla nas i straciliśmy czas. A życie, no jak to życie, nie jest aż takie długie, bo czas szybko leci i czas jest po prostu naszym, naszym, naj, chyba naszą największą taką wartością, jedną z takich większych wartości, mogę powiedzieć, jaki mamy i, i szkoda te, czasu tracić na jakieś sytuacje, które były bez sensu. Chociaż można powiedzieć również, że te sytuacje były, były potrzebnymi lekcjami dla nas i tak dalej, i tak dalej, dalej. Ale jeżeli my się dobrze przygotu-, przygotujemy i tutaj mamy tego pazia mieczy do ym, jakiegoś ryzyka czy do jakiegoś wyzwania, to nie będzie dla nas lekcją, taką, taką ym, ciężką lekcją, taką smutną lekcją, tylko będzie właśnie taką pozytywnym, że ja dałam sobie radę, bo wiem, że przygotowanie to jest połowa sukcesu. I tutaj przychodzi mi na myśl taka, gdzieś właśnie słyszałam takie powiedzenie, które mówi: chcesz wyrąbać las, musisz bardzo dobrze naostrzyć swoją siekierę. I to jest świetne właśnie takie powiedzenie, jeżeli coś trzeba, chce się zrobić, to nie liczyć na, na, na szczęście, ale przynajmniej w połowie się przygotować, a reszta no to jak Pan Bóg da, <laughs> można powiedzieć. Kochani, ale się rozgadałam i lecimy, zobaczymy, co my tutaj mamy. Świat, ach, no piękna karta, właśnie pokazująca to, że, że jakieś nowe, nowe drzwi przed Wami się będą otwierać w tym miesiącu. Coś będzie się kończyło, mamy śmierć, no i mamy ten taki, ten taki, takie zawziętość, taką tą siódemkę buław, taką siłę, taką zawziętość. Tutaj mamy tą siódemkę, dam sobie radę, obojętnie jak będzie, idę, idę do przodu i będę sprawdzać tą sytuację, żeby się nie władować w coś, co, co będzie dla mnie niekorzystne. Ja widzę tutaj w przeszłości była jakaś blokada, dwójka buław, człowiek stał w miejscu. Stagnacja, człowiek chciał, a nie mógł, bo sytuacja po prostu nie rozwijała się tak, jak człowiek by chciał. No i tutaj ta siódemka to potwierdza. Także człowiek miał jakieś takie wyobrażenie o, o, o czymś, co dla Was tutaj ważne było, jakieś marzenia, ale te marzenia zostały tylko marzeniami. Rzeczywistość okazała się zupełnie inna. I często mówi się o tym, że my powinniśmy wizualizować, że my powinniśmy mieć marzenia, że my powinniśmy sobie właśnie em, jakieś sytuacje układać i powtarzać w naszych myślach, w, w naszej, w naszej świadomości, żeby to do nas dotarło. Im więcej to będzie świadome i to się przemieni też to w podświadomość i będzie nas kierowało później podświadomie, bo to się zakoduje jak jakiś program i to będziemy przyciągać. I, i Wam powiem, że z jednej strony tak, ale z drugiej strony to też jest takie ryzyko. My nie możemy właśnie siedzieć i, i wizualizować, czyli marzyć, tak to się mówi o tej wizualizacji, to jest taki bardzo takie teraz popularne słowo, manifestacji, inaczej tak manifestować, wizualizować, inaczej mówiąc bujać w obłokach, <laughs> tak, marzyć o czymś, marzyć o czymś. No i niekiedy te marzenia się rzeczywiście spełniają i niekiedy właśnie to ma, ta manifestacja też y, ma, przynosi jakieś skutki, ale powiem Wam, że ja też zauważyłam, że niekiedy my coś życzymy sobie i, i coś, mm, mamy jakieś marzenie, mamy właśnie jak, jakąś taką manifestację, a to przychodzi do kogoś innego. Też zauważyłam sama w moim życiu i się zastanawiałam, dlaczego tak było, przecież to było moim marzeniem, przecież ja o tym myślałam, ja chciałam to przyciągnąć, a to przeszło mi obok nosa. No, niekiedy jest tak, że coś nie jest dla nas, nawet jeżeli my o czymś tak mocno marzymy i czegoś chcemy. No, życie jak to życie. Płata nam figle i jak to John Lennon powiedział, życie to jest to, co się w tej chwili dzieje, kiedy my, w czasie, kiedy my układamy nasze plany. No, tak to jest. Dlaczego tak jest, to już jest pytanie, które ludzie sobie zadają od wieków. Waszą świadomością jest paź monet, a paź monet pokazuje nową inwestycję. No tutaj ta nowa inwestycja jest, jakaś inwestycja będzie, jakaś lekka inwestycja, mała, drobna, ale będzie, bo tutaj widać również, że tak jak powiedziałam, będą się Wam otwierać jakieś nowe drzwi na świat. Być może będziecie mieli propozycję zmiany pracy, zmiany zamieszkania, może wyjazdu, może ktoś przyjedzie z świata do Was, ze świata, tak, czyli z, z daleka i będą jakieś nowe kontakty, nowe możliwości, nowe pomysły i tak dalej. Także hmm, otwartość na, na, na to nowe też tutaj jest wskazana i to też będzie procentowało w tym miesiącu, bo mamy też dziesiątkę kielichów, czyli em, będziecie się czuć szczęśliwi, będziecie e, też robić wszystko w tym kierunku, żeby być szczęśliwym, żeby zakończyć właśnie jakieś takie tutaj marzenia, które zostały tylko marzeniami, a kierować się bardziej rozsądkiem, układać takie konkretne plany, podejmować ryzyko, ale przemyślane. As, As monet pokazuje nową inwestycję, to jest Wasza podświadomość i tutaj widać, że gdzieś tam w Waszym sercu, w głębi Waszej duszy jest taka chęć, żeby na nowo zainwestować. Tą inwestycję widzimy też w Waszej świadomości. I co my tu mamy? Gwiazdę, czyli spełnienie marzeń, spełnienie oczekiwań, planów.
Mamy y, Króla Mieczy. Król Mieczy oczywiście to jest ten, ten, ten y, co układa te plany, który, który realizuje świetnie plany. Ktoś, kto się nadaje na takiego szefa, na takiego właśnie człowieka, menadżera, <laughs> można powiedzieć, który właśnie ludźmi kieruje, bo, bo ma te cechy takiego przywódcy. I tutaj widać, że koło fortuny jeszcze macie, liczycie na to, że w, w, wasze marzenia w końcu się e, sprawdzą, że wasze oczekiwania się sprawdzą, że wasze plany się powiodą. Bardzo dobre karty macie, świetne karty i, i wasza podświadomość będzie w tym miesiącu pracować dla was, czyli podświadomie będziecie wysyłać te sygnały na, na zewnątrz, żeby coś przyciągnąć yy, i, i zainwestować w wasze życie tak konkretnie. Tutaj mamy, ta, ta moneta jest ogromna, tak, as, e, czyli coś nowego, czyli będzie no, taka konkretna, można powiedzieć, inwestycja. Nie wiem, czy tu chodzi o jakiś związek, o miłość, tutaj tego jeszcze nie widać, ale może to też być taka konkretna inwestycja w ogóle życiowa, materialna, tak, być może w, w, właśnie w pracę, w dom, w, zmia- w jakąś zmianę, w jakiś nowy biznes, może jakąś nową pozycję dostaniecie gdzieś tam, gdzieś tam w urzędzie miasta, w powiecie, jako radni teraz ostatnio. I ostatnio były wybory samorządowe. Także dla Was tutaj się otwierają jakieś nowe, nowe możliwości, być może również właśnie na tle zawodowym, w pracy i, i, i będziecie chcieli iść do przodu, do przodu, pozytywnie iść do przodu i tutaj też się troszeczkę wyzwolić z takich, z tych takich swoich oczekiwań, które nie będą spełnione, czy nie były spełnione, nie będą spełnione, tak, bo to będzie waszym tematem w tym miesiącu. Także to może też świadczyć o rozgrzebywaniu jakiejś przeszłości, bo tutaj staliście w miejscu, ta dwójka buław to pokazuje, że będziecie po prostu w tym miesiącu rozgrzebywać coś, co już Wam się przydarzyło, ale to może też się pokazać w tym miesiącu i, i będziecie starać się po prostu to wyeliminować z Waszego życia, bo to po prostu Wam jest niepotrzebne, tak? Tutaj będziecie świadomie do tego podchodzić, żeby nie siedzieć właśnie w jakichś takich rozczarowaniach, ale inwestować konkretnie w coś nowego. Na zewnątrz mamy asa buław, kartę pokazującą też coś nowego, też jakieś nowe właśnie inwestycje, początek czegoś.
I tutaj widać, że jest ktoś, kto ma ogromne zaangażowanie w wasz temat, tutaj w to, co się będzie działo w tym miesiącu. Człowiek, który troszeczkę się martwi przeszłością, przyszłością, przyszłością, przepraszam, przyszłością. Człowiek się martwi przyszłością, ten człowiek yy, chce to zmienić. To zamartwianie się tutaj, być może temu komuś coś nie wyszło, yy, ma jakiś biznes, ma, być może miał jakieś problemy w, w życiu lub ma jeszcze problemy w życiu i tutaj widać, że ten człowiek też z tego chce wyjść. To przeszkadza temu człowiekowi. Tutaj jest ogromna, ogromna energia ze strony tego człowieka, żeby zakończyć to, tą biedę, można tak powiedzieć, tak? Bo tutaj widać ta piątka monet to jest taka karta, można powiedzieć, biedy, tak, tak, może w cudzysłowie powiem. Po prostu coś nie wychodziło, człowiek był nieszczęśliwy, pod względem materialnym więcej, tak? Pod względem materialnym. Tutaj można też mówić o takiej może zamartwianiu się na, na przyszłość, bo ktoś jest sam, bo, bo po prostu um, życzy sobie, żeby jeszcze z kimś być. I to tak, taka jest karta, że coś nie wyszło po prostu i człowiek no, no, jest przyduszony i się martwi, i się martwi, jak to będzie, co to będzie. I tutaj widać, że ten, że ten człowiek będzie też robił wszystko, żeby to słońce zaświeciło, żeby te kontakty międzyludzkie były lepsze, żeby ta sytuacja się polepszyła i też będzie ten, ta osoba będzie bardzo zaangażowana w tym miesiącu. I ja mogę sobie wyobrazić, że te tutaj to zamartwianie się i tak dalej, to też jest jakoś związane z Wami. Być może to nawet jest Wasz partner, czy, czy Wasza partnerka lub potencjalny partner, czy partnerka, bo tutaj, tutaj widać, że ten człowiek też coś przeżył i, i chce wyjść z tego, chce sobie pomóc i jednocześnie z Wami coś zbudować. I tutaj jest widać ogromną energię, ogromną energię, taką pozytywną energię i, i, i jest ta chęć działania. Także mm, tutaj macie kogoś, kto, tak jak powiedziałam, jest po przeżyciach, człowiek, który siedzi jeszcze w jakiejś takiej blokadzie, ale chce z tego jak najszybciej wyjść i prawdopodobnie Wy będziecie temu, temu komuś pomocni w tym wszystkim, ale również odwrotnie ten człowiek będzie Wam pomocny, abyście mogli zainwestować. Może to też będzie taka wymiana, być może to właśnie Wasza inwestycja to będzie ten człowiek, a właśnie i odwrotnie, tak? I, i, i yy, tego inwestycją tego kogoś będziecie Wy. Także tutaj też mogę taką wymianę sobie mm, wyobrazić.
I, ym, i to ma po prostu sprzyjać pozytywnym kontaktom tutaj też, tak, żeby się cieszyć życiem, trójka kielichów. Nie tylko z wami, ale też z innymi ludźmi. Tutaj tą dziesiątkę kielichów też widzimy, czyli rodzina, przyjaciele, znajomi, bliscy, tak, partner, partnerka. Także tutaj ta chęć po prostu cieszenia się życiem, no jakby nie było, bo jesteśmy tutaj po to, żeby się cieszyć tym życiem. Nie to, żeby prowadzić wojny i płakać i, i, i ciągle mieć jakieś problemy, tylko jesteśmy tutaj na tej ziemi właściwie tylko po to, żeby to życie sobie pozytywnie układać, cieszyć się życiem i żeby wszystko funkcjonowało. A że no, funkcjonuje inaczej często, no to, to już są inne, można powiedzieć, sprawy. Ale podstawą jest właśnie to, pozy- to pozytywne, to pozytywne nastawienie. Wasze obawy na to, że tu coś nie wyjdzie. Ta piątka kielichów, muszę powiedzieć, pokazywała się w, chyba we wszystkich czytaniach. To jest moje ostatnie czytanie na ten miesiąc i, i ja chyba we wszystkich czytaniach widziałam tą piątkę kielichów. To jest energia, która będzie w tym miesiącu, czyli e, też taki smutek z jednej strony, że komuś coś nie wyszło. Komuś coś nie wyszło i to będzie też takie prezentujące się prawdopodobnie u wszystkich znaków. Będą albo jakieś stare przychodzić właśnie takie nostalgie, takie refleksje i człowiek będzie z tego wyciągnął wnioski, ale będzie pozytywnie patrzył w przyszłość, bo tutaj ta piątka kielichów właśnie pokazuje takie oziębione emocje, takie, takie skamieniałe serce, można powiedzieć, takie oziębione serce, które się budzi do życia, bo tutaj widać te, te trzy kielichy tutaj się rozpadły, ale my mamy jeszcze dwa kielichy. I to jest zawsze ta nadzieja na to, że, że właściwie nie jest wszystko stracone, tutaj jeszcze można dużo, dużo odbudować i dużo jeszcze zbudować. Także ta karta była taką, taką ogólną energią chyba dla wszystkich znaków, bo często jest właśnie w czytaniach, co zauważyłam, że są pewne karty, które są bar- bardzo dominujące w pewnym czasie, czy w pewnym miesiącu. Niekiedy się powtarzają też przez dwa miesiące, czy, czy dłuższy czas, ale ta karta naprawdę, jakbyście zobaczyli teraz na te czytania innych znaków, to ona się pojawia wszędzie. Chyba wszędzie, prawie wszędzie. Ja muszę sama sprawdzić, ale naprawdę osiemdziesiąt procent to na pewno było, a nawet może i sto procent, musiałabym sprawdzić. Prawie wszystkie dwanaście czytań ta karta była.
Także, hmm, ale to też jest, jest taka energia pokazująca nadzieję i wiarę w to, że będzie dobrze i tego się trzeba trzymać, tak? Że nie siedzieć w tych starych właśnie przeżyciach, tylko iść do przodu, bo to, co jest e, przeszłością, niech zostanie w przeszłości. Ym, dlatego te obawy tutaj też nie są takie uzasadnione. Nie ma co dmuchać na zimne, tylko tutaj jak od, Wam się otwierają drzwi na coś nowego i chcecie zainwestować, jeszcze mądrze inwestować, o czym, o czym mówiłam na początku, to powinniście podjąć to ryzyko i iść do przodu. Ósemka mieczy i ósemka kielichów to też są właśnie karty takiej e, blokady, e, która pokazuje, że człowiek jest taki troszeczkę uwięziony w własnej głowie, uwięziony w swoich emocjach, uwięziony, no i tutaj mamy te emocje, uwięziony w jakichś tam przeświadczeniach czy oczekiwaniach. I tutaj trzeba zmienić kierunek i ta ósemka właśnie to pokazuje, zmiana kierunku. Ja zostawiam w końcu to za sobą, te kielichy, które są stracone, te kielichy, które y, wygasły, które się wypaliły. Y, już tutaj nie ma żadnych uczuć, już tutaj nie ma y, czegoś, co na mnie czeka. Ja idę zupełnie w innym kierunku. Tutaj widać, jak ten, ten człowiek na tym wielbłądzie idzie w stronę światła. Także tutaj widać to wychodzenie, wychodzenie z starych schematów, zakończenie też tego, co, co Wam stało na drodze, o czym mówiłam przedtem, te, te, ta zgorzkniałość, to, to zamykanie się w sobie, siedzenie w swoich jakichś takich myślowych blokadach, jakieś, nieocze-, jakieś oczekiwania, które były być może wyolbrzymione. Także tutaj trzeba też zmienić taktykę w tym wszystkim. Ta śmierć też to tutaj pokazuje. I co jest ważne? Współpraca. Macie współpracę, trójka monet, macie czarodzieja i, i, i co my tu mamy? I wóz. No, no lepsze karty nie mogły Wam wyjść. Także tutaj mamy świetne karty, czarodziej, czarodziej, magia życia. Kocham tą kartę, bo ona właśnie pokazuje, że czasami właśnie siedzimy w takich życiowych blokadach, w takich hamulcach i, i nie widzimy tego, że właściwie wystarczy tylko taki jeden powiew y, pozytywny z zewnątrz i my wychodzimy do przodu i to wszystko się luzuje, te hamulce się luzują, te blokady y, przestają istnieć, tylko nam brakuje trochę właśnie tej magii w tym wszystkim, tej magii tego życia. A ta magia to są po prostu też takie sytuacje, na które właściwie nie liczyliśmy. Tutaj liczył na, człowiek liczył na coś, co, co na końcu okazało się fiaskiem, a tutaj pokazują się jakieś inne możliwości, które będą dla Was prawdopodobnie jakąś niespodzianką, taką, taką bardzo pozytywną niespodzianką, ale też dzięki innym ludziom, współpracy z innymi ludźmi. Ja mogę sobie wyobrazić tutaj tą osobę, która być może się zaangażuje, bo tutaj mamy też trójkę kielichów, tu mamy trójkę monet, czyli współpracę z innymi. Z innymi współpraca, tutaj dobre kontakty z innymi i, i to będzie procentowało, to budowanie. Um, bardzo ważne, bardzo ważne jest właśnie to, żeby wybierać sobie w życiu ludzi, którzy będą Wam pomocni, którzy będą um, chcieli tego samego, co Wy. I to jest ważne, żeby to byli lojalni ludzie. I z takimi ludźmi będziecie mogli iść do przodu. Wóz się pokazał. Wóz to też jest karta dwojga, dwojga, dwa koła, które idą do przodu, które nadają szybkość. Jak jedno trochę może szwankuje, to te drugie pociągnie i odwrotnie. Ale ogólnie chodzi o tą dynamikę dwojga, tak? I tutaj widać też to nowe, też właśnie tą dynamikę, która tutaj nastąpi w Waszym życiu, ale też dlatego, że w końcu ja mam takie uczucie, otrząśniecie się z jakichś właśnie takiego bujania w obłokach, e, otrząśniecie się z takich oczekiwań, które były mało realne i będziecie myśleć trochę bardziej tak um, konkretnie, realnie. Um, I to też da Wam taką przepustkę tutaj właśnie na to nowe, da Wam to zielone światło i, i mam taką nadzieję, że właśnie ten miesiąc będzie dla Was takim bardzo korzystnym miesiącem na nowe inwestycje, na rozwój osobisty, na kontakty, dobre kontakty z innymi ludźmi, na to, że poczujecie, że życie też może być lepsze, inne, może być magiczne. I, i no, życzyłabym naprawdę Wam wszystkim z całego serca, żeby, żeby Wam się udało, żeby Wam się darzyło w tym miesiącu. Karty na końcu, świetne karty, ale musicie też mądrze kierować swoim życiem i musicie też mądrze, musicie mądrze wybierać ludzi, z którymi macie do czynienia. To jest bardzo, bardzo ważne, bo ludzie budują albo niszczą. I to tylko zależy od Was, jakich ludzi wpuścicie do swojego życia. Tych, którzy będą chcieli z Wami coś budować, czy tych, którzy będą Was niszczyć. To zależy od Was. Także tutaj na końcu <laughs> taka może, może yy, no, Taka dygresja, tak, abyście zastanowili się nad tymi ludźmi, którzy, z którymi jesteście i być może troszeczkę trzeba też takiego zrobić um, um, przepierzenia, tak jak to się mówi, czyli troszeczkę zredukować i czasu nie tracić na ludzi, którzy po prostu Wam są do niczego potrzebni. Jak to mówią, ludzie mają pięć tysięcy na Facebooku przyjaciół, a jak przyjdzie co do czego, to jeden się pokazuje <laughs> albo dwóch, jak w ogóle się pokażą. Także trzeba zwracać uwagę, z kim się ma do czynienia, a kochani, wtedy pójdziecie do przodu, bo tutaj sami, tu nie widać, że będziecie sami tutaj działać, ale będą jacyś ludzie, którzy będą Wam sprzyjać. Także oczy otwarte musicie mieć i do przodu, i, i, i korzystnie, i w, w te szanse wykorzystywać. Kochani, życzę Wam sukcesu w tym miesiącu, życzę Wam pomyślnego miesiąca. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie, dbajcie o siebie i do zobaczenia.